Witajcie. No i mamy już w sumie, bym powiedziała, taki y, półmetek, do środka dotarliśmy. Y, Jest tutaj żółto-zielono i mocno królikowo, <laughs> a to za sprawą tego, że Ewa powiedziała, że uwielbia króliki i ja doszłam do wniosku, że, y, że jej tutaj po prostu takie dam. E, Te to są właśnie z tych takich osobnych grafik, oczywiście od Artianette. Zrobiłam tak, że chciałam, żeby ona była taka tańcząca wśród kwiatów i tak dalej. Musiałam jej docelowo dorobić baleriny. Brakowało mi <laughs> jednak czegoś tutaj po prostu w niej, więc jak widzicie, domalowałam jej. Pobawiłam się bardzo takimi dodatkami złotymi, w sensie widzicie jakieś stempelki, chlapania i w ogóle paseczki złote. Tak wygląda kolejny po prostu już wpis. Są chlapania też gdzieś tam zielone. O, tutaj sobie jeszcze naklejeczki dałam. Minusem z tego co widzę po prostu naklejek jest to, że jak się już je użyje, to wiadomo, ta transparentność <clears throat> dołu jest, natomiast jakby już ciężko na nie coś nałożyć w sensie takiego bardziej wodnego, tak? Więc jakby tu muszę brać to pod uwagę na, na przyszłość, że to jednak troszeczkę jest problematyczne. Znaczy problematyczne, może inaczej technicznie trzeba podejść, gdy chce się używać naklejek. O, właśnie to w sumie chciałam powiedzieć. Także tak się prezentuje ten wpis. Mam nadzieję, że Wam przypadł do gustu. Zobaczymy jak, bo leci on po prostu do Ewy. Zobaczymy, czy jej się po prostu spodoba, czy nie. Także cudownego dnia, pa pa!